Cyk! Okej, wszystko sobie już zresetowałem, więc no, dobrze, że nie w trakcie lotu, wiecie, jak to bywa czasem. Czasem w trakcie lotu nawet potrafi wywalić, już tak kilka razy miałem, ale na szczęście nie dzisiaj jeszcze. Zobaczcie, ja się muszę naprawdę skupić na tym, żeby tam dolecieć. Minimalnie jestem za wysoko, muszę trochę odpuścić tę prędkość i opuścić trajektorię przede wszystkim. Jeszcze jestem za wysoko. Tak jest! Tak jest! Ale kurde, jestem bosia. Często przynosi mi to szczęście, ale dzisiejszy stunt jest zbyt gruby chyba, żeby to się udało. Ale trajektoria całkiem niezła. Co jest? Brakło mi paliwa! Out of fuel! Czy wy to widzicie? Ja w połowie lotu straciłem, moi drodzy, kontakt z motocyklem.
No freaking way!
Tak! Tak jest! Tak jest, gościu.